Witam was w tym jakże mrocznym odcinku. I zapytam cię mnie pewnie, czy klon kamerzysty jest demonem? W tym odcinku rozwiejemy wszelkie wątpliwości. Zapraszam. Słuchajcie, nagrywam to już trzeci raz, przepraszam, ósmy, bo ciągle mi się nagrywarka wyłącza. Przepraszam was za to, ale czuję, że ktoś w tym macza palce tam z innych światów. Nieważne, dalej mówmy o teorii. A więc czy klon kamerzysty jest demonem? Tak jak mówiłem, wszystko prawdopodobne jest. I czy im przewodzi, w sensie, kurde, jak to się mówi, czy im dowodzi nasz Mefistofeles, czyli szatan? Nie wiem. Pewnie znowu się go zapytam, gdy będę tylko mógł, ale wiecie, on nie lubi tych moich filmów. Mówi, że jestem debilem, posranym i tak dalej. Ogólnie chodzi o to, że czy może być demonem? Mówiłem, że wszystko może być możliwe. Demony często żyją obok nas, nawet o tym nie wiemy. A klon kamerzysty jest jakby tym bliższym ogniwem, które przypomina ten, po pierwsze głos, po drugie nigdy nie ten i Rudy, słuchaj, ja wiem, że odcinek u niego się pojawił i uważaj, bo on jest w twoim domu gdzieś, nie? Nie wiem, czy ty to nagrałeś, czy ci kazał, czy co, ale albo jesteś im ty, chociaż mam nadzieję, że to nieprawda, ale uważaj, on może być gdzieś w twoim domu, nie? Jak usłyszysz śmiechy czy coś takiego, jakieś głosy, proszę wrzuć, postaraj się nagrać o tym odcinek, mam nadzieję, że będziesz mógł. Uważaj na siebie, Rudy, bo martwię się o ciebie, bo to, co ostatnio zobaczyłeś, to było creepy po prostu, było straszne. Mam nadzieję, że wam się odcinek w tym klimacie spodobał i Rudy, serio, uważaj, nie? W tym domu. Uważaj, jeśli coś nagrasz, proszę, powiedz mi to, napisz w komentarzu. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że zostawiliście suba, lajka. Dziękuję wszystkim za oglądanie, do zobaczenia i cześć.